Cześć, witam Cię na moim kanale. W dzisiejszym dniu będę przygotowywać wszystkie potrawy, które aplikacja dr Dąbrowska zasugerowała mi na poście, więc to będzie typowo postny odcinek, nie z wychodzenia, nie ze zdrowego odżywiania, tylko nastawiłam sobie post, tak żeby w 100% wykonać to, co mi zasugerowała aplikacja. Mam dla Was również 15% kod zniżkowy na właśnie dostęp do aplikacji, więc jeżeli interesuje Cię taki temat, zostań ze mną do samego końca.
Say it like you mean it, 'cause lately I've been wondering if we should be together. Tell me how you feel, it's now or never, now or never. But you're yelling at me for something I didn't even do, making it so hard for me, yeah, I think I need a vacation.
Zabieramy się teraz za śniadanie. Tutaj sobie patrzę na aplikację i podpowiada mi, że robimy surówkę 3 kolory oraz stek z kalafiora na szpinaku z czosnkiem, więc ja już mam przygotowane składniki i oczywiście mam na surówkę zielony ogórek, pomidor, rzodkiewka, szczypiorek, a jeżeli chodzi o stek z kalafiora, to oczywiście kalafior, pomidor, czosnek i szpinak. Także zabieramy się do roboty. Zaczniemy od przygotowania steku z kalafiora, ponieważ to się będzie robiło najdłużej. I tutaj aplikacja co mi mówi? Mówi mi, że kalafiora pokrój w grube plasty, przypraw solą, papryką i curry, a potem wyłóż w naczyniu żaroodpornym, piecz w temperaturze 180 stopni przez 15 minut, na rozgrzaną patelnię wrzuć pokrojonego w kostkę pomidora, czosnek oraz szpinak, duś przez 5 minut i stek z kalafiora podawaj na szpinaku. Brzmi przepysznie, więc robimy. Zrobię sobie dwa steki z kalafiora, jeden na dzisiaj, drugi na jutro, a resztę kalafiora wykorzystam do jakiejś na przykład zupki. Tak to właśnie ma wyglądać. I tak oto przepięknie przygotowane steki lądują do piekarnika. Tada!
I need a vacation, 'cause all we ever do now is complaining. And I've been getting tired of it lately. Oh, feels like we're battling. Maybe it's better if we're on our own.
Że będziemy przygotowywać jarskie leczo. Mam wszystkie składniki. Jeszcze wcześniej do tego leczo będzie surówka z porem oraz buraki z chrzanem. Zajmiemy się na początku przygotowaniem jarskiego leczo i będą mi potrzebne pomidory, cebula, której tutaj nie mam, ale zaraz ją dodam, papryka czerwona, żółta, czosnek, cukinia. Wszystko pokroję, wrzucę do garnka i będzie się dusiło. Najlepiej zwiększyć ilość składników, która jest podana w aplikacji i wtedy można przygotować właśnie takie leczo na kilka dni, szczególnie jak się chodzi do pracy, nie można gotować dziennie, bo tam jest dużo przepisów w aplikacji, co nie znaczy, że każdego dnia musicie robić coś innego, po prostu możecie przygotować jeden posiłek na 2 dni, jak na przykład stek z kalafiora na następny dzień, jeżeli idziecie do pracy, a potem tylko odgrzać, więc naprawdę możliwości jest dużo. Ja przygotowuję leczo na 3 dni. Leczo już gotowe, pachnie i smakuje przepięknie, przecudownie. Jedna surówka, druga surówka. Można zajadać. A na przekąskę między obiadem a kolacją mam grejpfruta z granatem. Wygląda super, już mi ślinka cieknie. I mamy ostatni etap, jest to kolacja. Ja wybrałam sobie lekką kolację, w zależności od tego, czy jesteście bardzo głodni wieczorem. Ja nie jestem w ogóle, więc ja wybiorę sobie tylko jeden koktajl na kolację, pomimo że są zasugerowane dwa. Ale myślę, że bardzo intuicyjne też podejście do tego postu, słuchanie swojego ciała jest bardzo ważne. Dlatego wybiorę sobie koktajl warzywny, on mi jakoś najbardziej podchodzi. Ja tutaj jeszcze zaproponowany jest koktajl koperkowo-ogórkowy. Też brzmi ciekawie, na pewno sobie zrobię w innym dniu. Ale teraz skupmy się na Koktajlu warzywnym. Do przygotowania będzie potrzebny blender, w którym to będę wszystko blendować, cytryna, takie małe jabłuszko bądź połowa dużego. Był tam sok z marchewki, ale ja po prostu dodam marchewkę i to będzie bardziej takie treściwe. Jarmuż oraz woda. Jak zauważyliście, w aplikacji jest bardzo dużo jedzenia, jest dużo potraw i ja gdybym na pierwszym poście wiedziała, że tyle można jeść, to nie chodziłabym tak bardzo głodna i zdesperowana. Ten post, który teraz przeszłam, ponieważ miałam aplikację, pomógł mi zrozumieć, że mogę jeść po pierwsze więcej, bardziej urozmaicone jedzenie i to było jakby niesamowite doświadczenie, bo zaczęłam poznawać nowe smaki. Właśnie o to chodzi. Nawet jeżeli zdrowo się odżywiamy, nawet jeżeli właśnie jesteśmy na poście, warto zwrócić uwagę na to, żeby to jedzenie było smaczne. Bo oprócz tego, że chcemy dawać swojemu ciału, chcemy dawać też swojej duszy. Dlatego mam przygotowany dla Was kod 15% zniżki na skorzystanie z aplikacji dr Dąbrowskiej. Wystarczy, że klikniecie na link poniżej i do końca lipca tego roku macie możliwość zakupu dostępu do aplikacji z 15% zniżką. Więc jeżeli zastanawiacie się, czy warto, to ja Wam powiem, że warto. Że jeżeli podobał Wam się taki filmik, zostawcie mi łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!